Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony youtuber Cynamonyt i dzisiaj będzie recenzja wyrzutni Monster Fight, którą dostałem od Pirosklepu. Jest to ten sklep posiadający te produkty firmy Super Power. Proszę tutaj, Super Power. Jest to fajna kosteczka, myślę dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia milimetrów. Dolot do trzydziestu metrów, czas dwadzieścia pięć sekund, więc myślę, że będzie dynamiczna. Super Power. To tak, tutaj macie rozpiskę. Nek dwieście gram, więc dużo. Cena takiej wyrzutni z moim kodem rabatowym S P dwadzieścia dwa wynosi sześćdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt pięć groszy. Wyrzutnia na kategorię F dwa, więc dla Niemców też może być. Jest tylko ląd podstawowy. Także prezentuję kosteczkę od góry. Fajna. Szata graficzna, jakaś walka szczura z jakimś, nie wiem co to jest. Dobra, więc teraz lecimy do testów praktycznych. Więc czas na recenzję wyrzutni Monster Fight. I powiem tyle, nie wali ona na pewno jak dwadzieścia milimetrów. Można ją porównać, myślę, że do takich niektórych dwudziestu pięciu milimetrów. Bardzo fajna wyrzutnia, efektowny finał, trzydzieści metrów. Myślę, że ona leci troszkę mniej. No cena, powiem tyle, no cena jest trochę duża, ale za jakoś się płaci. Jak będzie ona na przykład za czterdzieści złotych albo za trzydzieści pięć, powiem tyle, bierzcie karton. Bierzcie kartony tych wyrzutni, jak będzie za tyle, bo to jest hit, hit, powiem tyle. No wyrzutnia ode otrzymuje ocenę ode mnie tak osiem z plusem na dziesięć. Gdyby była świetna cena, gdyby była lepsza cena, dostałaby ocenę dziesięć na dziesięć. Tak się prezentuje ona wypalona. No. Więc myślę, że odcinek Wam się spodobał. Trzymajcie się, cześć i czołem. Elo.